Wpadł nam w ręce taki fragment nagrany wczoraj i kompletnie nie potrafię go zinterpretować.
Podoba mi się to, że niewiele osób jakimś wysiłkiem organizuje coś, co porządkuje i podnosi jakiś poziom. To jest bardzo fajne.
Dzieje się coś, co przeczy i opiniom, i logice. Robią to ludzie, którzy nie patrzą na zysk i pogoń za pieniądzem, tylko po prostu robią dlatego, że czują swój obowiązek. To mój optymizm się buduje lepszy, a wiara w to, co mi mówią politycy, upada.
Mhm. No niech pan tłumaczy, co to było.
Byliśmy wczoraj z dyrektorem w Żyrardowie na świetnym festiwalu kulturalnym, interdyscyplinarnym i widzieliśmy coś, co działa dzięki temu, że zajmuje się tym kilka osób, które chcą robić i nawet miasto im na to pieniędzy nie daje, a oni mimo wszystko robią.
W Żyrardowie, wiem. Interdyscyplinarnym.
Wymyśliłem festiwal Miasto Gwiazd.
Ten festiwal narodził się w 2009 roku. Był to taki pomysł po prostu dosyć spontaniczny, który był odpowiedzią na to, żeby w jakiś sposób zagospodarować przestrzeń miejską.
10 lat temu powstał powiat żyrardowski i 3 lata temu obchodził swoją rocznicę właśnie powstania. Starosta poprosił mnie o to, żeby zaangażować się w te obchody i wymyślić cokolwiek, coś, co byłoby związane z moimi działaniami artystycznymi. No i na drugi dzień dzwonię do starosty, że chcę się spotkać i przekazać mu, że mam pewien pomysł. On popatrzył się na mnie i mówi tak, ale Artur, my nie mamy pieniędzy na to. Mówi, mogę <laughs> wysupłać z 2,5 tysiąca złotych. A ja mówię, nie ma problemu, to są wystarczające pieniądze, żebyśmy ten festiwal zrobili.
Sama nazwa jest pewnego rodzaju żartem, bo to chodzi o to miasto gwiazd, masto gwiazd. Dla mnie gwiazda to jest przede wszystkim osobowość.
Małgosia jest aktywnym plastykiem. Proszę Państwa, o Boże, zginęło.
No zginęły, zginęły. Oni zrozumieli, że mają to wynieść, a mieli tylko zlikwidować płyty, które leżały na tym.
Zginęła instalacja cała.
Gdzie są meble?
Jest to bardzo trudne tworzyć taki festiwal. Tworzy się go tak naprawdę cały rok. Żeby zrobić dobrą imprezę, to jest, jak się kończy już jeden festiwal, tworzy się drugi. Nasz festiwal składa się z wielu małych eventów, które zmieniają się co roku, ale cały ten główny trzon i I główny nurt jest niezmienny. Potrzebna jest energia wielu, wielu, wielu osób, bo to nie tylko na jednej postaci można oprzeć taki festiwal. Mamy ponad 200 wolontariuszy. Kluczowych wolontariuszy jest około 20. W drugiej warstwie jest 30. No i potem jest cała rzesza 200 <laughs> prawie wolontariuszy. Wszyscy ubrani w koszulki, prawda? To jest zeszłoroczna koszulka. Art Rewolucja.
To są to osoby, które zgłaszają się po pierwsze, bo kochają sztukę, po drugie są społecznikami, chcą działać, chcą coś robić, chcą pomóc, a po trzecie, no po prostu też chcą zdobyć doświadczenie i referencje.
Jak zorganizować festiwal? Trzeba być alfą i omegą, trzeba być w zasadzie w jednej osobie scenarzystą, reżyserem, aktorem, ale i producentem, bo musisz znaleźć pomysł, musisz go zapisać, musisz rozpisać go na rolę, znaleźć aktorów, obsadzić tych aktorów, sam musisz zagrać w tym filmie i musisz znaleźć na to pieniądze.
Nie jestem w stanie pozyskać profesjonalisty na przykład od marketingu, który jest cholernie drogą zabawką. Nasz festiwal robiony jest za symboliczną złotówkę, to już wiadomo, że nie wszystko się uda poukładać tak, jakby były te pieniądze. Bo większość struktury można opłacić i wymagać. My wymagamy, <laughs> ale nie płacimy.
Na pewno jakość na tym cierpi. Chociaż z drugiej strony, jeśli okrasi się to odpowiednią dozą jakiejś takiej wiary tak naprawdę wiary w to, co się robi, to o dziwo jest tak, że ta wiara potrafi naprawdę zbudować wielkie rzeczy. Trzeba sobie zdawać z tego sprawę, że jest tutaj mnóstwo, mnóstwo elementów organizacyjnych, począwszy od, nie wiem, od wynajęcia sali, poprzez budowę sceny, wynajem nagłośnienia, krzesła przed sceną. Mówię bardzo o prozaicznych rzeczach, ale też o samym, nie wiem, o cateringu, o tak naprawdę koszulkach festiwalowych, które mamy co roku. To jest tak naprawdę, to jest ogrom takich elementów, które później jakby przy dzianiu się samego festiwalu są niezauważalne, bo one się wydają naturalne. Większość rzeczy, nie ukrywam, udaje nam się załatwić dzięki partnerom barterowym.
Nie stracie Państwo tej cywilizacyjnej szansy, bo ja uważam, że dla Żyrardowa to jest ogromna szansa stworzyć tu miejsce fantastycznych festiwali. Są świetni ludzie ze świetnymi pomysłami. Ja wiem, że tort na kulturę jest bardzo mały, ja mam na myśli pieniądze samorządowe czy miejskie, ale starczy dla wszystkich, a poza tym powiem tylko taką rzecz. Chciałbym, żeby wreszcie poszło w lud, że my nie jesteśmy kulturalno-oświatowymi, którzy robią skok na kasę. My jesteśmy ludźmi, którzy przynoszą pieniądze miastom.
Naprawdę powinniście tego faceta na rękach nosić. Dziękuję ci, Artur, i gratuluję. Jestem pewny, że osiągniesz sukces.
Taki festiwal to jest fabryka. To jest fabryka, która przyciąga różne instytucje, różne media, czyli jest idealną możliwością promocji danego regionu. Od tego są różne granty, na przykład Ministerstwo Kultury. To jest rzecz, która też powinna pozwalać na to, żeby taki festiwal mógł przetrwać, jeżeli jest wybitny. Są możliwości unijne, są możliwości marszałkowskie, więc tych możliwości samorządowych i dotacji celowych jest sporo. Oprócz tego, wiadomo, sponsorzy, ci, którzy mają z tego uzysk promocyjny, a promocja przy takich festiwalach też jest ogromna.
Zbyszku, cieszę się, że tu jesteś z nami. Bardzo się cieszę, że wsparłeś naszą imprezę, że jesteś tu. Powiedz, co sądzisz o integracji sztuki, co sądzisz o integracji środowisk i dzieł? To, co ci pokazywałem.
No to jest retoryczne pytanie. Oczywiście w ogóle należy się integrować, należy się spotykać, należy rozmawiać, wymieniać poglądy, bo tylko tak mam wrażenie, że idziemy do przodu z czymkolwiek. To samo. Jestem tu pierwszy raz, a naprawdę jestem pod wrażeniem wielkim tego, co tu widzę. Na pewno w przyszłym roku wezmę tutaj swoje dzieciaki, swoją rodzinę, żeby też tu pooglądały sobie, popatrzyły, powąchały tego, co tu się dzieje.
Celem nadrzędnym jest integracja tych sztuk. Chodzi o to, żeby one wszystkie ze sobą w jakiś tam sposób potrafiły się wzajemnie uzupełniać i egzystować ze sobą. Tak jak teatr, sztuka teatralna ze sztuką filmową, animacja, taniec, choreografia, sztuki plastyczne, moda, żeby to w jakiś sposób w jednym miejscu, pod jednym dachem mogło zaistnieć i po prostu współżyć ze sobą. Myślę, że z tej różnorodności tak naprawdę bierze się chyba siła tego festiwalu. To jest to, że są tak różni artyści, którzy po prostu robiąc rzeczy czasami diametralnie różnie, znajdują te punkty styczne, te punkty wspólne i mi się wydaje, że to tworzy nową jakość.
Przez to, że jest interdyscyplinarny, ma target ogromny, tak naprawdę wszyscy. Mamy miasto wystaw, czyli plastycy i artyści galernicy mogą przyjść, zobaczyć, wyłapać talenty. Mamy miasto muzyki. W zeszłym roku były trzy sceny, dwie sceny muzyczne, czyli wiadomo, że ci, co lubią muzykę ostrą, grało Lao Che, czyli zespoły rockowe na scenie zewnętrznej. Na scenie wewnętrznej jazz, muzyka alternatywna, muzyka klasyczna. Mieliśmy nawet także występy operowe. Więc tak naprawdę spektrum jest ogromny.
Utopię waszą utopię, utopię waszą utopię. Ja utopię waszą utopię.
Utopię w potopie, zarządzam pełne zanurzenie. Utopię w naszą utopię, utopię w potopie, jutro piekło wstąpienie.
My chcemy pokazać, że sztuka to jest coś takiego, co powinno się podobać każdemu i każdy powinien coś znaleźć dla siebie. Ja nie przewidzę, no może przyjść taki abnegat, który powie, że jemu się nic nie podoba. Tak też może być. Ja nie wiem, czy on to zrobi ze złośliwości, czy on to zrobi naprawdę, że nie zrozumiał tego, czy że w ogóle totalnie nie dociera do niego sztuka, ale tak samo nie dotrze do niego nic innego, no bo jeżeli przy tak wielkim spektrum nie znajdzie niczego dla siebie, no to ja myślę, że on nie znajdzie nigdzie.
Gdy wszedłem tutaj, to zaparło mi dech. Ja się spodziewałem, że on mnie zaprosi do jakiejś kawiarni, będzie 7 osób, będzie wisiał jeden obraz i on będzie robił za gwiazdę. Ale prawda jest taka, że jest to fantastyczne wydarzenie i już mogę wam powiedzieć, bez względu na to, jakie będą losy dalsze tej przygody, która się tutaj wydarzyła, że ja zazdroszczę Żyrardowowi, że coś takiego jest. Gdyby to było w Warszawie, to bym tak właśnie włóczył swoich przyjaciół tutaj.
Jeżeli stworzyliśmy Miasto Piękna i w tym Mieście Piękna w zeszłym roku stworzyliśmy dwa eventy. Miss Ziemi Żyrardowskiej, jest to śmieszne, prawda, że w takim evencie kulturalnym coś takiego powstaje, ale powstaje także konkurs na najlepszego projektanta mody. I przyjeżdżają młodzi projektanci z różnych miejsc Polski, w szczególności oczywiście związani są z Łódzką Akademią Sztuk Pięknych, gdzie jest Wydział Mody i projektowania mody, ale także przyjechali i z Wrocławia, z Poznania, z Warszawy. I przyjeżdża prezes no, największego w Polsce festiwalu Fashion Design Award, gdzie przyznaje nagrodę najlepszemu projektantowi mody. Te Miss Ziemi Żyrardowskiej tworzymy na tyle <laughs> niebanalnie, na tyle ciekawie, że przyjeżdża prezes Misslandu, gdzie przyjeżdża Miss Polski i koronuje Miss Ziemi Żyrardowa. My staraliśmy się pokazać, że nawet przez taki projekt można się bawić w sztukę. Nie wstydzimy się pokazywać także sztuki naiwnej. Spektrum powinno być szerokie. Kiczu jeszcze żeśmy nie pokazywali, ale wszystko przed nami.
Chcieliśmy, żeby przyjechało jak najwięcej znanych osób do nas i żeby w jakimś sensie był to też festiwal bardziej nie gwiazd, ale festiwal osobowości i sztuki. Ja myślę przede wszystkim, że tak, gwiazdą pokazuje to, że gwiazdy nie są takimi tylko Osobami za szklaną szybą, tak, niedostępnymi, z którymi tak naprawdę nie można się, na festiwalu zwyczajnie można się z nimi spotkać, porozmawiać, podejść, wziąć autograf, zrobić zdjęcie, można popatrzeć, jak odbijają ręce. Także tak naprawdę te gwiazdy stają się takimi zwykłymi, normalnymi ludźmi dostępnymi. I to jest niesamowite tak naprawdę, że one chcą, że one też nie boją się tej dostępności.
O 20 już kończymy, a czekaliśmy na ciebie. Wszyscy czekali, no nie wszyscy, czyli wyszło na pewno, ale czekali, że przyjdziesz. I jesteś z nami. Bardzo ci serdecznie dziękuję.
Bardzo mi miło, że jestem tutaj.
My zapraszamy Art Gości. Ja myślę tak, że nasza nazwa Art Gość jest słuszna. To są osoby, którym się udało. To są wybitne indywidualności, którym się po prostu udało. Ale także to jest wzór, to są profesorowie, nauczyciele dla tej młodzieży, która przyjeżdża.
Obowiązkiem filmu, jednym z wielu, jest to, żeby notować to, co się dzieje w naszym życiu, w naszym społeczeństwie, w naszej świadomości. To jest taki film, który wyrasta jakby z tego przekonania, że trzeba zobaczyć, spojrzeć na to tak pod lupą, co się dzieje z nami, z naszymi wartościami, z naszą moralnością, jak to się zmienia.
Osoby, które są związane nie tylko ze sztuką, nie tylko z kulturą, ale i z ekonomią, i polityką, starają się oni pokazać, że jednak nawet w ekonomii, nawet w gospodarce można znaleźć pierwiastek związany z kulturą. Jeżeli przyjeżdża do nas Anda Rottenberg i zadaje mi pytanie: Artur, ale co to jest? I pokazuje mi na ścianie coś, co no, można nazwać sztuką naiwną, to ja powiem szczerze, mówię, to jest tutaj lokalny twórca, który ma coś do powiedzenia i trudno, że jest naiwny. Proszę wziąć pod uwagę, że od paszkwila do prawdziwej krytyki czasami jest bardzo niewielka granica. U nas są i wybitni, jak i ci, co chcą być wybitni. Czyli wiadomo, że oni się uczą i dajmy im się uczyć. Powstał pomysł na nagradzanie wybitnych ludzi tą statuetką. Stworzyliśmy Art Kciuka, złotego Art Kciuka, czyli też pewien żart, ale wiadomo, z czym się kojarzy ten gest. I pierwszego kciuka wręczyliśmy Jurkowi Owsiakowi. Drugiego kciuka dostał Marek Żydowicz za Kamerimistrz. Stworzyliśmy Żyrybkę. To już statuetka związana z Żyrardowem, czyli wybitne postacie związane z animacją, z kulturą tutaj samorządu jest przez nas nagradzana tą statuetką. Pierwszą dostał Mirek Wasiewicz, nauczyciel, fajny animator kultury. Drugą Żyrybkę dostał Jacek Czubak, animator też kultury, który stworzył taki projekt Strajk szpularek.
Tak wygląda złota żyrybka. Złota żyrybka.
A kto ją zaprojektował?
Jest to chyba ja, ale nie przyznaję się do niej, bo ona taka jakaś brzydka. Nie oddam ci jeszcze, jeszcze chcę powiedzieć. On ma mnie dosyć, ja jego nie i chciałbym go jeszcze pomęczyć przez następny rok.
Już nie.
Mam nadzieję, że wytrzyma też i stworzy ze mną tutaj międzynarodowy festiwal.
Może ja już nie będę przedłużał. W tym roku nagrodę dostanie za wszystko i za jeszcze.
Jacek Czubak!
Przy drugim festiwalu festiwal odwiedziło około 25-30 tysięcy ludzi. Drugi festiwal to jest 9-dniowa impreza, dzień w dzień. Dzień w dzień, od rana do nocy, zabawa.
Jeśli umiera jakaś stara formuła na przykład, i która się nie sprawdziła, bo na przykład okazało się, że wiele rzeczy organizacyjnie nie wypaliło, że nie było to fascynujące czy ciekawe dla publiczności, to myślę, że czasami ta śmierć powoduje to, że można się odrodzić na nowo i stworzyć inną formułę i to nie znaczy, że coś kompletnie umrze. Trzeba, mi się wydaje, mieć tego świadomość, że ten festiwal, on właśnie dojrzewa i rośnie tak jak człowiek, po prostu z wiekiem. I myślę, że za dobrych parę lat, jeżeli uda się to utrzymać, to może być naprawdę ciekawy, fajny, dojrzały festiwal, na którym będą mogli się pokazywać artyści nie tylko z Polski, ale myślę, że i z Europy, i z całego świata.
Bez szaleństwa tego się nie uda zrobić. I myślę, że tak samo powstawały najznakomitsze festiwale. Jurek Owsiak to samo powiedział, że tylko z szaleństwa mogą powstać tak wybitne dzieła i dobre festiwale buduje się latami. Jeżeli podejmuję się czegoś, to staram się to wypełnić jak najlepiej. Staram się to zrobić jak najbardziej fachowo i włożyć całego siebie, całe serce. Inaczej się nie da. Nawet jak się tworzy obraz, jeżeli nie robi się tego z serca, to ten obraz nie będzie dobry. Jeżeli ten obraz nie będzie miał tego serca, to nie będzie mówił, nie będzie prawdziwy.
Pamiętam, że przeczytałam takie zdanie w liceum Schopenhauera bodajże, że są dwie najważniejsze rzeczy w życiu: etyka współczująca i estetyka kontemplacyjna. I tak pomyślałam sobie, że ta estetyka kontemplacyjna to jest to, że jeśli widzisz jakieś dzieło sztuki, jesteś w stanie się w nim tak zatopić, że odrywasz się od swoich kłopotów, zapominasz o codzienności, a z drugiej strony wychodzisz po obejrzeniu tego dzieła sztuki i ono cię inspiruje w jakiś sposób, to znaczy, że wziąłeś cząstkę dla siebie. I ja mi się wydaje, że ja właśnie za każdym razem tak było, że wszystko, z czym się spotykałam, brałam cząstkę dla siebie i mi się wydaje, że to teraz procentuje po prostu i że ja tym żyję i chce mi się po prostu robić działać w tym obszarze.
Moim marzeniem jest stworzyć event o charakterze międzynarodowym. Event, na którym pojawią się wybitne postacie z całego świata, gdzie będę mógł pokazać, tak jak pokazałem, że Maciek Stuhr, że Zamachowski, Zapendowska to są normalni ludzie, normalnie wypowiadający się, którzy chcą rozmawiać, chcą dzielić się sobą. I tak samo chciałbym, żeby przyjechały tutaj postacie z tak zwanego Hollywood, I niech też się zaprezentują i niech też pokażą, że to są normalni ludzie, bo oni są normalni. I to jest moje marzenie.